To part dwa, wiatraki i cekin z naszymi myszkami japońskimi.
Ejo.
Tutaj, o, jedna Albercik tu jest, myszki tu jest, myszka ona tu jest, tu jest, nie, to inaczej. A nie, tak, to jest szyszunia, nie, tamta była szyszunia, tu jest Lona, tu jest mm, ta kasztanka, a tu jest perełka rasa Arbi, Arbinos.
No to jest twoje, ale ty masz coś tam czy nie?
Jak nie widzieliście drugiego filmu, to zapraszam serdecznie. No, to to tutaj mamy. Ładne, fajne. No, no to tu fajnie, fajnie. Tu, tu.
To no.
Nasza myszka tutaj. No to tutaj. No to chwilowa przerwa. Chwila. Dobra, to już jesteśmy po przerwie. Tutaj są myszki. Cześć. Cześć. Cześć.
A tutaj jest sok pomidorowy.
Tu mamy inne myszki. O, cześć. Myszka. Jesteś. Cześć. No cześć. <laughs> Myszolińska. No, co tam, myszka? <sighs> No dobra. No cześć.
A tak to nagraliśmy chyba.
No chodź, myszka. No cześć. Patrz. A, to są inni. No dobra. O, no. Pa, pa. Jeszcze się pożegna z Cekin. Cekin, pożegnaj się.
No ja pijcie soczek pomidorowy. Polecam.
Pa!